Bo zawsze był i jest w Łodzi Ł K S. To, co piękne jest przed nami, każdy o tym wie. Kochaj ten klub, by zwyciężać mógł. Zawsze był i jest Ł K S. Bo zawsze był i jest w Łodzi Ł K S.
Bardzo często życzymy, żeby chociaż jeden klub łódzki awansował do, do drugiej ligi. To zwiąże się z tym, że to po prostu to pozwoli łódzkiej piłce pójść gdzieś do góry. No ale wygląda na to, że będzie bardzo trudno Ł K S-owi, bo nie wszystko zależy od, od tej ekipy. No Widzew już stracił szansę, więc, więc pozostaje tylko liczyć na to, że, że ten finish parkiet trochę pomoże.
Ł K S musi wygrywać wszystko, tak? Patrzymy przede wszystkim na siebie. Finish Parkiet ma dwa ciężkie mecze. Myślisz, że jest szansa na, na właśnie na korzystny rezultat, na, na korzystne zakończenie całego sezonu?
W tym sezonie ta tabela trzeciej ligi już zmieniała się tak często, że myślę, że te dwie kolejki jeszcze dają nadzieję na to, że, że może się coś zmienić. I Finish Parkiet i Ł K S też wiosną grają nierówno, to trzeba powiedzieć i, i to znaczy, że na finiszu sezonu też nie mogą sobie pozwolić ani jedni, ani drudzy na żadne potknięcie. W lepszej sytuacji jest Finish Parkiet, ale nad Ł K S-em ciąży dokładnie to samo zadanie. Sześć punktów w dwóch meczach to jest obowiązek i, i tu nie ma nawet innej możliwości. Jeżeli gdzieś tam te punkty zostaną stracone, no to właściwie cała szansa na awans może zostać zaprzepaszczona.
Właśnie wspomniałeś o rundzie wiosennej. Trochę chcieliśmy właśnie porozmawiać, podsumować już, wiadomo, jeszcze ten jeden mecz u nas, jeden na wyjeździe, natomiast już powoli zbliżamy się właśnie do końca sezonu, więc jakieś podsumowania. Jakiś najlepszy mecz wspominasz z, właśnie z tego, z tej rundy, z tej rundy?
No wydaje mi się, że otwarcie z Huraganem Wołomin pięć do zera zwycięstwo na, na otwarcie rundy wiosennej to był mecz, który no wydawało się, że będzie mm, dobrym wejściem w wiosnę i będzie kontynuacją tego, co, co działo się jesienią. Ł K S stracił sześć bramek tylko jesienią, a później w pięciu czy sześciu kolejnych meczach kolejne sześć. I to już, to już zaczęło niepokoić, bo no jakby nie patrzeć, tak, ta defensywa przede wszystkim bardzo pomagała w jesienią i, i to sprawiło, że Ł K S trochę chyba niespodziewanie znalazł się na pierwszym miejscu po, po jesieni.
Przewaga też jakby została.
No a dalej już, już było po prostu trudniej, bo, bo ten zespół Już widać, że chyba trochę fizycznie nie do końca był dobrze przygotowany. Widać, że już to nie była tak płynna gra. Może na poziomie trzeciej ligi pojęcie widowiskowości jest, jest zbyt przesadzone, ale zachowując skalę, no te mecze były zdecydowanie mniej widowiskowe niż, niż jesienią.
Coś się na pewno zdarzyło, tak według ciebie, jaki mógł być moment kulminacyjny właśnie, że przede wszystkim najpierw przestało iść, a później właśnie, że znowuż zatrybiło teraz pod koniec, że, że mimo wszystko teraz dwa zwycięstwa były.
Wydaje mi się, że mecz z Jagiellonią przegrany tutaj. Ja wiem, że wokół tego meczu była duża otoczka, że była przerwa reprezentacyjna, że przyjechała Jagiellonia z kilkoma piłkarzami z Ekstraklasy.
Przyjechał chociażby Romańczuk, który grał jeszcze teraz w niedzielę pierwsze skrzypce.
Tak jest, Jonathan Strauss też był. No tak, to, to są wszystko argumenty, które miały prawo y, gdzieś tam wzbudzić w głowach ŁKS-iaków jakiś niepokój, ale ja mam wrażenie, że ten niepokój właśnie zaczął się w tym momencie, w, kiedy Ł K S przegrał z Jagiellonią i później no, to wszystko się zaczęło ciągnąć. Porażka z M K S-em Ełk, no, też bardzo bolesna, bo, bo w doliczonym czasie gry, w ogóle ten doliczony czas gry, zawsze kiedy się pojawia na zegarze już ta dziewięćdziesiąta minuta, to ja się zaczynam denerwować, czy, czy jednak gdzieś tam ŁKS-iacy wytrzymają, zwłaszcza w defensywie, która zaczęła moim zdaniem działać nieco mniej pewnie na wiosnę.
Mówisz właśnie o, ty, o tym meczu z Jagiellonią. Według mnie z poziomu boiska, wiadomo, mecz się zakończył zero jeden po rzucie karnym, natomiast z poziomu boiska, jeszcze właśnie zanim to usiadło im w głowach, że ta pierwsza porażka, zawodnicy Ł K S-u nie byli gorsi. Myślę, że to był mecz jak równy z równym, a nawet ze wskazaniem na, na, na Ł K S.
Nie byli gorsi, tylko no, mnie trochę denerwowało to, że ŁKS-iacy mają przewagę, że są na dwudziestym, trzydziestym metrze przed bramką, ale nie próbują strzelać, chociażby z dystansu, że za mało tych prób jest, bo wiemy, że no tak naprawdę tutaj no głównie Jewgen Radionow ciągnie, ciągnie tę grę, zdobywa bramki, ale tak naprawdę jeżeli, jeżeli się nie spróbuje, tak, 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 tak.
W tym meczu zszedł z boiska bardzo, bardzo szybko.
I wtedy, i, i wtedy się zaczął problem i ktoś musiał przejąć ciężar odpowiedzialności za strzelanie bramek. Okazało się, że nikt tego ciężaru nie wziął, bo, bo było zero po stronie zdobytych bramek i wydaje mi się, że no tutaj należy próbować. No co, Ł K S kiedy gra u siebie, myślę, że czuje się zdecydowanie pewniej i, i powinien szukać swoich szans właśnie tu, jak no zresztą zakładał plan na, na, na wiosnę, że trzeba u siebie wszystko wygrać, a się okazało, że ten plan no, do skutku nie doszedł.
A i ten moment jakby decydujący o tym, że teraz Ł K S wraca na właściwe tory, taki znowuż to jest też zmiana, taki punkt kulminacyjny w tą stronę. Masz jakiś, przychodzi ci jakiś w głowie jakiś pomysł?
No, przychodzi mi mecz w Aleksandrowie Łódzkim, który No nie oglądało się, nie oglądało się za fajnie, byłem na tym meczu. No to był mecz, jeszcze trener Marcin Pyrdo mówił, że to nie był mecz na zero zero, ja jestem innego zdania. Ale później po, faktycznie po zmianie trenera na, na powrót Wojciecha Robaszka, wydaje mi się, że no tu nie można mówić o jakiejś wielkiej rewolucji, ale że no to jednak gdzieś popchnęło ten zespół do przodu.
Jakoś zmotywował od nowa.
Zawsze mówi się, że lepiej zmienić trenera niż kilkunastu zawodników. No jest to rozwiązanie, które na tę chwilę przynosi efekt, chociaż no trzeba pamiętać, że Ł K S też tracił punkty i nawet będąc na chwilę na, na fotelu lidera też już z niego spadł i znowu jest punkt za finisz parkietem. To są, trudno powiedzieć w tej chwili, czy zaważył na tym jeden mecz, że, że w tej chwili ŁKS-iacy są na drugim miejscu.
Bo kilka meczów po prostu, w kilku meczach straci punkty.
Tak, tak, bo to każda, każda z drużyn się, się potykała. I Finish Parkiet, i Widzew, i, i rezerwy Legii, i Ł K S. Tutaj nikt nie prezentował tak bardzo równej dyspozycji. Widzewiacy, to mówiliśmy o tym, że u siebie wygrywali no, wszystko aż do poprzedniego weekendu, ale na wyjazdach już było różnie. Te mecze też się y, oglądało raz bardziej, raz mniej przyjemnie, ale raczej mniej przyjemnie. To widać, że na wiosnę jednak te zespoły grają, mają takie, takie górki i dołki i to się odbija po prostu na, na miejscu w tabeli.
Czy nie żal trochę, że w tej chwili, no wiadomo, nie wiadomo jak to będzie, natomiast liderem jest Finish Parkiet Drwęca, Nowe Miasto Lubawskie, które no jest od Łodzi wiele, wiele razy mniejsze, tak? Nie żal tego trochę w tabeli, tak patrząc jako dla, dla, Łodzi, dla łodzianina?
No bardzo żal. No, ja chciałem, tylko nie, nie zmieściło mi się to w materiale yy, po derbach, że, że bardzo życzę obu klubom, żeby w przyszłym sezonie derbów nie było, bo to by oznaczało, że któryś z klubów awansował po prostu do drugiej ligi i że, że te derby do, do tych derbów dojdzie na, na wyższym poziomie rozgrywkowym.
Pewny punkt drużyny, jakbyś miał tak wskazać jednego, dwóch piłkarzy właśnie tutaj w Łódzkim Klubie Sportowym po rundzie, ale też takich, których największe nadzieje pokładasz przed dwoma ostatnimi, można powiedzieć, bitwą o tytuł w trzeciej lidze.
Na pewno niespodzianką nie będzie Jewgen Radionow. Jeżeli Żenia ma teraz mi za złe, że rzucam na niego jakąś presję, to niech mi tego nie ma za złe. No ale po prostu no, statystyka pokazuje. To, to liczby mówią same za siebie.
dziewiętnaście bramek.
Tak jest. Naraża się trochę trenerowi, ale uważam, że takim punktem był Artur Golański. No i, i mam nadzieję, że na te dwa ostatnie mecze nie, będzie, nie będziemy musieli drżeć o to, że, że defensywa Ł K S-u znowu gdzieś tam niepewnie się zachowała w jednej czy dwóch sytuacjach i, i to, to kosztowało stratę bramek, no bo wtedy cały plan na te dwa ostatnie mecze się posypie.
Trochę personalnie się zmieniło właśnie w defensywie.
Kapitan zespołu Olek Ślęzak wylądował na ławce rezerwowych, wypadł można ze składu. Rozwandowicz został cofnięty właśnie do linii obrony.
Mhm.
Uważasz, że teraz
Ale, ale Rozwandowicz ma takie zapędy ofensywne. To jest, no nawet jeżeli występuje gdzieś czwórka zawodników w obronie, no to gdzieś tam to jest tak chyba ukryte ustawienie z trzema obrońcami, no bo, no bo ciągnie go strasznie do, do ataku, ale to dobrze, bo ja tak osobiście bardzo lubię drużyny, które, które grają systemem trzy pięć dwa, może to przesada, ale to takie ukryte trzy pięć dwa ja sobie wyobrażam oczami wyobraźni, bo, bo mi się marzy takie ustawienie, chociaż no, no to jest już yy, tak, wizja trenera, ja nie będę w nią wnikał, bo, bo trener wie lepiej.
wizja trenera? Natomiast tutaj z, z aspektów defensywnych i w ogóle z sytuacji na boisku właśnie to, że zamiast Olka Ślęzaka na środku obrony właśnie jest Max Rozwandowicz, myślisz, że to było dobre posunięcie? Że to, to jakby sprawiło, że Ł K S będzie mniej, mniej bramek trafił, będzie bardziej efektywniejszy, nie wiem, może w rozegraniu piłki? Jak, tak fachowym okiem dziennikarskim.
Ja, ja fachowym i dziennikarskim to czasami nie idzie w parze, ale e, chodzi o to, żeby chyba sami ŁKS-iacy będą się pewniej czuli, jeżeli e, piłka będzie bliżej bramki przeciwnika. I o to chodzi, żeby utrzymywać ciężar gry na połowie rywala, żeby po prostu y, próbować konstruować coś samemu. I tu wracamy do tego, o czym mówiliśmy kilkanaście minut temu, o tym, żeby szukać szans, bo no, samo nie przyjdzie. Tu trzeba samemu stworzyć sobie sytuację, samemu yy, w ogóle próbować, tak? Jeżeli, jeżeli piłka gdzieś sobie krąży na dwudziestym, trzydziestym metrze, ale strzału z tego nie ma, no to tak naprawdę nie ma to większego sensu. A właśnie chodzi o to, żeby, żeby yy, dążyć do, do zdobycia bramek, no bo to pokazała runda jesienna. Jak się nastrzela dużo, to rywal strzeli mniej. No i, i dzięki temu był taki ładny bilans, jaki był.
No to na sam koniec już, już na pewno na sam koniec wynik.
dwa do jednego dla Ł K S-u Łódź.
Na Ł K S Łódź. A wynik po e, tabela po, po meczu z, z Ursusem? Mniej więcej można powiedzieć, że czternastego czerwca w środę w granicach godziny dziewiętnastej dwudziestej.
<laughs> dziewiętnastej. Tak, wszystko będzie jasne.
To na szczycie.
No życzę, życzę Ł K S-owi, żeby to był, żeby, żeby to był właśnie ten zespół. Wyjdzie, że, że źle życzę finisz parkietowi, no ale no myślę, że takie, takie tutaj w Łodzi przekonanie jest właśnie, że, że trzeba zrobić wszystko mm, tak, żeby mieć czyste sumienie, tak? Czyli, czyli Ł K S po prostu musi wygrać dwa mecze i dopiero proponuję tak, żebyśmy tak sobie klapki na oczy troszkę założyli, poczekali, jak Ł K S zagra te dwa mecze i potem dopiero spojrzeli w tabelę. Możemy się miło zaskoczyć.
Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek, żebyście oglądali dalej, subskrybowali i przede wszystkim, żebyśmy się wszyscy pojawili na obiekcie przy Alei Unii w piątek o godzinie osiemnastej na biało, gotowi do dopingu dla łódzkiej drużyny, bo idziemy wspólnie po awans.
Dziękuję. Specjalnie nie idę na basen, tylko przychodzę na mecz.